Witam Was serdecznie, moi drodzy, witam, witam, witam dzisiaj. Słuchajcie, mam Samsunga, dokładnie C460. Jest to laserowe urządzenie kolorowe przede wszystkim i częstą bolączką w tych urządzeniach jest może nie tyle bolączką samych urządzeń, ale to, że nie wykrywa tonera. I po założeniu tonera masz taki bzdurny komunikat, czyli nieobsługiwany toner i tak dalej, tak dalej. Jak możemy sobie tym pomóc? Możemy sobie tym pomóc, wymieniając układ elektroniczny. Pokażę Wam, jak to szybko zrobić właśnie z kasety, która nie funkcjonuje i zobaczymy, czy ona wystartuje i zainicjuje właśnie w tym momencie nowy toner. Jest to Samsung, który już jest dość długo na rynku, posiada wszystko to, co potrzeba, nawet zobaczcie, ma ADF, jest kompaktowy, mały. Niestety kasety, czyli te tonery, one nawet w zamienniku nie wychodzą dość tanio, bo jak chcesz kupić dobry zamiennik, to trzeba jej zapłacić nawet 90 zł. Nie proponuję tańszych, bo zobaczcie, nawet na deweloperze widać, że tani zamiennik kompletnie nie nakładał proszku na całej idealnej długości tego wałka i to jest właśnie objaw, że klient założył inny, natomiast komunikat jest taki, jak widzicie, czyli jest status. Za chwilę wyskoczy komunikat niekompatybilny toner żółty. Co możemy w takiej sytuacji zrobić, żeby się nie irytować i nie kupywać zaraz oryginału, który kosztuje naprawdę kupę pieniędzy? Zaraz Wam pokażę. Ja mam tutaj przygotowany, momencik. Ja mam tutaj przygotowany chip elektroniczny, to jest coś takiego. Yellow. Wyciągamy tą kasetę. Dokładnie tu jest ten układ elektroniczny. One na ogół są wpinane na takich, zależy jak. Słuchajcie, tutaj było trochę kleju, tutaj trochę kleju, trzeba go wydłubać. Ja to go wcześniej już wydłubałem, żeby do tego filmu się przygotować. Natomiast w niektórych oryginalnych kasetach, zauważcie, są takie zapinki, które klikasz z jednej strony i z drugiej strony, no i ten chip, krótko mówiąc, schodzi, wymieniasz na nowy i ból znika, tak? Natomiast nie wymienię w tym tonerze, z uwagi, jak Wam wcześniej mówiłem, zobaczcie, nie jest proszek rozkładany równomiernie i ta kaseta kompletnie się nie nadaje, żeby drukować poprawnie kolor żółty. W tym tonerze, którym był świeży, klient sobie zamontował, też gdzieś go kupił w internetach, nie zakupił go u mnie. Natomiast ja posiadam te układy, bo często, często widzę, że są tego typu problemy, więc co zrobię? Odłożę go na chwilę na bok. Ten chip stary wyciągnę. Zobaczcie, on jest tutaj z takim wycięciem. To wycięcie zawsze idzie na dół, nacechowane jest tutaj z tej strony, inaczej ten chip nie będzie wykrywany. Założę w tym momencie drugi. Nie chciałbym go teraz zabezpieczać. Najlepiej go czymś zabezpieczyć. Klejem na gorąco, bądź cokolwiek, jeżeli nie ma takiej zapinki jak w tamtej kasecie. Natomiast ten się wsunął dość, dość stabilnie. Zamkniemy.
I zobaczymy, co się będzie działo. Czy status wyskoczy na poprawny, czy jest kalibracja, czyli jeżeli byłby komunikat, tak jak wcześniej z tego chipu, o nieobsługiwanej kasecie z kolorem żółtym, to by od razu nam wyskoczył. Natomiast to był winowajca i często zdarza się, słuchajcie moi drodzy, właśnie przy zamienniku, że jest chip o innym oznaczeniu, bądź cokolwiek się stanie, będzie inne oprogramowanie w samej drukarce, inny software, firmware, no i nie wykryje wtedy ID chipa i jest, mimo tego, że toner jest nowy, no ten był też nowy, chociaż wadliwie nakładał, to nie jest wykrywany i musimy ten chip elektroniczny zmienić. Tutaj akurat widzę, że to przeszło bez najmniejszego problemu i kalibracja obrazu w tym momencie przechodzi bez kłopotu, czyli krótko mówiąc można powiedzieć, że sprawa nam całkowicie się rozwiązała. Ja może spróbuję jeszcze zrobić jakąś kopię, nie mam tutaj nic takiego, co mogłoby nam posłużyć za jakieś ksero. No jest jedna jakaś kartka wydrukowana z Windowsa, trochę koloru tutaj mamy. Spróbujemy to, krótko mówiąc, na czarno skserować. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Czy jakość tych pozostałych tonerów, które też są w zamienniku, jest poprawna. Spróbujemy jeszcze zrobić kopię kolorową. To jest czarno-biała kopia. Myślę, że jak na drukarkę laserową dość pozytywnie, szybko to drukuje. A sam XPRESS C460, jeżeli chodzi o samo urządzenie, myślę, że jest naprawdę fajne, chociaż mimo wszystko jest tu wiele elementów, które jednak czasami mogą zawieść i ten wydruk może nas irytować. Zaraz Wam jeszcze pokażę, z czego on się składa. Jest tu jeszcze moduł obrazowy, bo sam toner składa się tylko z proszku, który jest w tej kasecie zamknięty, dewelopera, który nakłada na ten wałek, kopia kolorowa. Także jeżeli chodzi tu, ta usterka została usunięta, czyli chip został wymieniony. Natomiast jeszcze wracając do Samsunga, słuchajcie, Samsung ma to do siebie, że ma 4 kasety osobne. Jest tu moduł bębna, który Wam zaraz pokażę. Ja wyciągnę to wszystko. Jest tu moduł bębna, to jest kaseta czarna. Moduł bębna jest tu w środku. Mało tego, tutaj mamy jeszcze moduł obrazowania pas transferowy. Mało tego, to jeszcze, o ile dobrze kojarzę, będziemy... Nie, tutaj akurat w tym modelu nie widzę. W innych modelach też jeszcze mieliśmy tutaj z boku. Akurat w tym modelu nie widzę, albo nie widzę, żeby z tej strony był pojemnik na zużyty toner. Tu akurat w tym modelu C460 tego nie odnotowałem, może jest schowany gdzie indziej, ale nie widzę tego. Także sami widzicie, że sama drukarka jest małych rozmiarów, kompaktowa, natomiast elementów, które służą do obrazowania, do nakładania, do idealnych kolorów jest tak dużo i tak dużo elementów, które może w danym momencie być potrzebnych do wymiany, że aż jest to czasami kłopotliwe, z uwagi na to, że jednak dużo elementów może zawieść. Jeden lub dwa i wtedy mamy problem. Tak jak widzicie, tu tylko ten mały układ elektroniczny przy komplecie zamienniku, który klient sobie zakupił, wydał chyba ze 400 zł na zamiennik, jedna sztuka 90 zł i tak był kłopot. Także mam nadzieję, że ta treść Wam się przyda. Jeżeli macie Samsunga z tej serii C460, 480, pokrewne były te modele, to są tego typu przypadki, ale można sobie z nimi poradzić, wymieniając ten układ zliczający i tonery będą drukowały ponownie. Dziękuję za atencję. Miłego popołudnia, dnia, weekendu Wam życzę i do zobaczenia w kolejnych dniach. Dzięki, cześć, cześć!